Siemaneczko, witam serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o stawianiu celów i zacznę od takiego cytatu jednego z moich ulubionych. Celuj w księżyc, bo nawet jeżeli nie trafisz, wylądujesz wśród gwiazd. I co może nam ten cytat powiedzieć? Że jakie cele powinniśmy sobie stawi- stawiać? Otóż według tego cytatu i według yy, i moim zdaniem powinniśmy sobie stawiać cele jak największe, bo wtedy jest największa motywacja do, do działania i pracy każdego dnia nad, nad, nad swoją wizją. I posłużę się tu przykładem, żeby to dobrze wytłumaczyć, yy, piłkarzy. Yy, załóżmy, że mamy dwóch zawodników. Jeden y, stawia sobie za cel y, granie w trzeciej lidze polskiej, a drugi ma takie marzenie, żeby grać y, w Lidze Mistrzów y, z najlepszymi zawodnikami na świecie. I jak, jak myślisz, kto będzie miał mm, więcej zapału do pracy każdego dnia? No, odpowiedź jest prosta, prawdopodobnie ten człowiek, który postawił sobie za cel występy w UEFA Champions League. Bo, bo jeżeli on rzeczywiście uwierzy w to, że może to osiągnąć, to będzie, będzie pracował bardzo ciężko każdego dnia na ten swój sukces, bo wie, że tutaj nie ma mowy o jakimś odpuszczaniu, bo konkurencja, żeby dotrzeć na ten poziom, jest nieprawdopodobnie wysoka. Żeby konkurować z najlepszymi w tym sporcie, to, to trzeba naprawdę, to trzeba naprawdę być bardzo dobrym, a żeby być bardzo dobrym, to trzeba, to trzeba bardzo dużo po prostu trenować. Trzeba dbać o wiele różnych rzeczy, takich jak przygotowanie motoryczne, trening mentalny, dieta, regeneracja odpowiednia i tak dalej. Naprawdę bardzo dużo, dużo, o dużo spraw trzeba zadbać, żeby być na, na bardzo wysokim poziomie. I wróćmy teraz do, do tego piłkarza, który, którego największym celem jest, są występy w, w trzeciej lidze Polski. On nie ma już aż takiej dużej konkurencji, żeby dotrzeć na ten, na ten poziom, więc czasami pozwoli sobie po prostu na jakieś odstępstwa, na jakieś, na po prostu będzie czasami, yy, będzie czasami odpuszczał, jeżeli nie ma tak wysokiego celu jak tamten, bo tutaj nie ma tak dużej konkurencji, żeby dotrzeć yy, do tego poziomu, jakim jest, jakim jest trzecia liga. I teraz jak myślisz, który zawodnik prędzej zagra w polskiej ekstraklasie, czyli w najwyższej polskiej lidze, czyli w takim klubie na przykład jak, jak Legia Warszawa, Lech Poznań i tak dalej. No oczywiście większe szanse będzie miał zawodnik, który stawia sobie za cel najpierw występy w Lidze Mistrzów. No bo, bo właśnie o to w tym chodzi, że nawet jeżeli nie trafisz w ten, w ten księżyc, czyli w tą przysłowiową Ligę Mistrzów, to, to i tak wylądujesz wśród, wśród gwiazd, czyli, czyli na przykład w tej, w tej ekstraklasie. Jeżeli będziesz tak ciężko pracował przez długi czas, to masz, no to jakieś tam szanse będziesz miał, żeby zagrać yy, na przykład yy, w Legii. Na pewno większe, większe szanse niż, yy, niż ten człowiek, który sobie stawia za cel trzecią ligę. No i właśnie wielu ludzi mówi o tym, żeby stawiać sobie realne cele. Tyle, że jeżeli stawiamy sobie poprzeczkę nisko, to prawdopodobnie yy, maksimum naszych osiągnięć to będzie właśnie te, ta niska poprzeczka, nic, nic ponad to. Jeżeli stawiasz sobie te realne cele, jakoś nisko poprzeczkę i myślisz, że może jakoś ci się uda, nie wiem, zarabiać miliony, yy, osiągnąć jakiś wielki sukces, to byś musiał mieć naprawdę, naprawdę wielkiego farta, żeby tak się stało. Także yy, zachęcam do tego, żeby yy, cokolwiek byś nie robił, nie robiła, w jakim, yy, w jakim fachu się rozwijasz, czy nie wiem, chcesz być mechanikiem, piekarzem, fryzjerem, obojętnie kimkolwiek, to zawsze staraj się w tym być jak najlepszy, jak najlepsza. Bo tak naprawdę na wszystkim można bardzo dużo zarobić. Nie wiem, na przykład interesujesz się mechaniką, chcesz być mechanikiem, to dlaczego by nie chcieć zostać najlepszym w Polsce albo nawet na świecie? No dlaczego nie? Sprawdź sobie, nie wiem, w internecie, ile zarabiają na przykład najlepsi, jeżeli interesujesz się mechaniką, ile zarabiają najlepsi mechanicy, czy, czy mają jakieś swoje warsztaty i, i takie różne rzeczy.
I zobaczysz, że, że tak naprawdę na wszystkim y, można, można bardzo dużo zarobić, jeżeli jesteś w tym, jeżeli jesteś w tym y, bardzo, bardzo, bardzo dobry. I tak samo z innymi zawodami. Z, z każdego fachu, w każdym fachu możesz się tak rozwinąć, żeby być y, nieprawdopodobnie dobrym i później z tego bardzo dużo zarabiać. Więc tylko oczywiście trzeba włożyć w to trochę więcej pracy. Jeżeli chcesz być y, najlepszy w swoim fachu, no to będziesz musiał stać się ekspertem, wiedzieć wszystko tak naprawdę, później umieć w praktyce wszystko bardzo dobrze robić, być skutecznym, a później um, zainteresować się trochę biznesem, nie wiem, założyć jakąś działalność gospodarczą i, i naprawdę można, można dużo osiągnąć. Także celuj w księżyc, bo nawet jeżeli nie trafisz, to wylądujesz wśród gwiazd dzięki swojej ciężkiej pracy, dzięki czasowi, jaki poświęcisz na rozwój siebie w jakimś y, twoim, w jakimś twoim kierunku, możesz dojść naprawdę wysoko. Nawet jeżeli nie trafisz w ten księżyc, to, to możesz y, wylądować wśród tych przysłowiowych gwiazd i, i tak osiągnąć bardzo dużo. Także pozdrawiam serdecznie. Zachęcam do przemyślenia tego cytatu i życzę miłego dnia. Pozdro.